Witam wszystkich dekowiczów. W dzisiejszym odcinku też króciutko. Dostaliśmy właśnie nową aktualizację oprogramowania końcówce 3.4.4. Także zaraz wejdziemy w patchnotę na desktopie, zobaczymy, co tam nowego nakombinowali. No i jak się okazuje, naprawili jedną rzecz, natomiast bardzo istotną. Zobaczcie, w tym update'cie na kanale stabilnym, czyli w wersji takiego end-usera bez bety, bez preview i tak dalej, naprawiono problem, kiedy wykonując reset do ustawień fabrycznych, urządzenie potrafiło wejść w takiego loopa, z którego, rozumiem, nie dało się wyjść przy aktualizacji, tak? Przy aktualizowaniu. Także dosyć ważna poprawka. Niestety więcej tu nic nie ma, z tego co widać. Także to jest tylko taki jeden temat, natomiast bardzo istotny. Także wracamy do grania.